Jak Bebcia powiedziała, rozpoczynamy nasze mawikowe wyprawy w 2020.
Just 1 year ago, everything was growing inside.
Już bez naszego Shamrocka. Dzień dobry, a z Milo.
Backed up months ago, it is getting harder each time.
Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Polatamy, sprawdzimy.
I think I hear you now, turning as I call.
W tej chwili Turtul Błaskowizna. Jesteśmy w pobliżu jeziora Czarna Hańcza, a to, co się tutaj znajduje, to jest tak zwany Os Turtulski. Cokolwiek to znaczy. Tutaj na mapie to widać, tu jest staw i tutaj właśnie sobie jesteśmy w tej chwili tutaj, później pojedziemy sobie Doliną Czarnej Hańczy, aż nad jezioro Czarna Hańcza. Oglądane ruiny, podobnie jak stojący obok dom młynarza, pochodzą z lat 30. XX wieku. Młyn funkcjonował jeszcze w latach 60.
No proszę, funkcjonował.
I tutaj jest, proszę bardzo, i popatrzcie, jaki jest piękny dom młynarza z jakim cudnym gankiem. I mamy nawet stację naprawy rowerów. No, fantastycznie.
I get home too late, life is getting busy
W tej chwili Bebcia załatwia magnesy.
I keep my schedule up, filling it with meetings and
Mamy pół jeszcze tablicy.
Pani.
O, zobacz, czy taka z sówką będzie fajna.
Z sówką super.
Super.
Proszę pani, drzwi od potężnej lodówki mało się nie urwały.
Nie oderwały, proszę pana, 9 zł poprosimy.
O matko, 9 złotych, nie wiem, czy ja mam.
5, a 5.
A, skrętacz.
Czy mogę z twojej myjni poświęcić 5 zł?
Tak.
My love, it felt so right. Now I can't get you off my mind. It's spinning like a circle and I keep walking outside.
Szczęśliwek mały. Siad robisz pięknie, tak. Coś się znajdzie za siad. Patrz tutaj. Nie siedzisz.
Did you know I sleep on the floor every night on my own to try
Siad.
turn around
Milo. Siad. Waruj.
You get used to the lack of the person you want the most.
Ale pies.
To jest łapa, dziękuję. Teraz zrobisz do kamery pięknie piątkę. Pokaż tu piątkę. Dobrze.
So right now I can't get you off my mind.
Głos?
It's spinning like a circle and I keep walking outside.
Głos? Dobrze. Zaliczone. Zaliczone, zaliczone.
But maybe if I touched you,
Tak, już, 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 już. Jak to jabłuszko znalazł, taki szczęśliwy był, tak sobie usiadł z nim. A ty mi zabrałaś, wyrwałaś mi to jabłuszko. Ja lubię jabłuszka. Pani nauczyła go jeść jabłuszka i marcheweczki. Lubi jabłuszka.
tonight.
Mieszkańcy Stawu Turtulskiego. Mamy tutaj bardzo fajne informacje o okolicznej przyrodzie. Tutaj Robert pokaże w drugą stronę, takie są wałki, na których są narysowane ryby, które tutaj żyją. Roślinność, jaka jest w jeziorze. Bardzo fajne takie edukacyjne, nie wiem, zabawki można to nazwać, bo to pewna atrakcja jest dla dzieci. Duża. Także i dla Milo, tak.
I dla Milo.
Milofon tutaj. Nie, nie, nie.
Milofon już by tu wlazł.
Milofon już by tu wlazł, bo on już zasmakował, wie, co to znaczy fantastyczna woda. On już wie, co to jest. Chodź.
Idziemy.
Chodź, Milusiu, idziemy, idziemy. Chodź. Molenna w Wodziłkach została zbudowana w 1885 roku. Początkowo nie posiadała dzwonnicy, dobudowano ją w 1928 roku i w tym samym roku nadano molennie wygląd XVII-wiecznej cerkwi.
Podczas tegorocznego pobytu naszego na Suwalszczyźnie odkryliśmy coś nowego. Po tych nastu latach podróży tutaj znaleźliśmy jeszcze coś, czego wcześniej nie widzieliśmy. Są to tak zwane molenny, czyli bożnice staroobrządkowców, czyli tak zwanych bezpopowców, Rosjan, którzy w XVIII wieku oddzielili się od Kościoła prawosławnego, nie uznając dekretów i liturgii ówczesnego popa, czy jak on się tam nazywał, Mikołaja, nie pamiętam. No w każdym bądź razie nastąpiła jakiś rozłam i część z nich przed prześladowaniami uciekła do Polski na tereny Suwalszczyzny. I właśnie tu jest taka molenna koło Białobrzegu, w pobliżu Augustowa, w Osowym Gądzie. Jest to molenna czynna, czyli tutaj się odbywają cały czas nabożeństwa i staroobrządkowcy mają tutaj swoje msze. Charakterystyczny jest właśnie ten krzyż taki ze złamanymi takimi ramionami, no w każdym razie no nie taki jak krzyż w kościołach katolickich. Tutaj mamy też obok cmentarz, też charakterystyczne są właśnie nagrobki z tym krzyżem takim przełamanym. Następną molennę, którą obejrzymy, to będzie w Suwałkach. No i byliśmy wczoraj w Wodziłkach, też jest stara molenna wpisana na listę zabytków. No i tyle. No. Sama miejscowość jak miejscowość, Suwalszczyzna piękna. Jesteśmy przed świątynią Polskiego Prawosławnego Kościoła Autokefalicznego w Polsce pod wezwaniem Wszystkich Świętych. Świątynia została wybudowana w latach 1891-92 i w 92 roku była wyświęcona i początkowo pełniła funkcję kaplicy cmentarnej, w której były odprawiane nabożeństwa żałobne. Natomiast od 1940 roku pełni już funkcję normalnie świątyni Kościoła Prawosławnego.
Naprawdę bardzo ładne miejsce. Super, że babcia wymyśliła.
Tak, wielokrotnie przejeżdżaliśmy obok tego parku, wielokrotnie przejeżdżaliśmy przez Suwałki i nigdy się tutaj wcześniej nie zatrzymywaliśmy. I wreszcie przyszła pora i na Suwałki.
Jesteśmy w Dowspudzie, na terenie dawnej posiadłości Ludwika Michała Paca, generała wojsk polskich i napoleońskich, który jest założycielem pałacu, który jest resztki widać za nami, konkretnie portyk. Pałac powstawał w latach 1820-27 staraniem właśnie generała wojsk napoleońskich Ludwika Paca. Powstał według projektu włoskiego architekta Piotra Bazio, natomiast kończył projekt Henryk Marconi, jeden z najsłynniejszych architektów ówczesnej epoki. Ogrody i park są w stylu angielskim i są dziełem angielskiego ogrodnika Johna Hiltona. Pałac w Dowspudzie powstał w stylu neogotyku angielskiego, ponieważ jego założyciel po klęsce wojsk napoleońskich przebywał w Anglii, między innymi uczył się nowoczesnego rolnictwa i swoje doświadczenia postanowił zaszczepić tutaj na ziemiach Suwalszczyzny w swoim majątku. Niestety po upadku powstania listopadowego 1830 roku, którego Pac był zwolennikiem, musiał wyemigrować, a majątek został skonfiskowany przez cara, no i niestety rozpoczął się jego upadek, który dokończył się w latach 60. XIX wieku. Niestety za sprawą ówczesnego dzierżawcy, niejakiego Choreczki, który wygrał na licytacji Dowspudę i doprowadził do kompletnego upadku pałacu. Wszystkie elementy wyposażenia i dzieła sztuki, które się tutaj znajdowały, zdążono jeszcze przed przejęciem przez cara przewieźć do okolicznych kościołów w Raczkach i w jakichś innych miejscowościach i ukryć to z ciekawych rzeczy. A z najnowszej historii w 2016 roku za 1 000 000 złotych resztki pałacu zostały sprzedane prywatnemu inwestorowi, który zobowiązał się do odbudowy pałacu i do przeznaczenia go do celów hotelowo-gastronomicznych. No zobaczymy. Koszty renowacji i odbudowy szacowane są aż na 50 milionów złotych, więc jak to w Polsce bywa, pewno się skończy tylko na przejęciu i koniec historii pięknego pałacu w Dowspudzie.